Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Na samym początku chciałem powiedzieć, że będzie to odcinek archiwalny. Nie wiem z którego roku, bo jak nagrywam to intro, to jeszcze go nie przemontowałem. Montaż tego odcinka zrobił Gajos, a Gajos zrobił go dzięki temu, że wy wspieracie mnie na Patronite i czasami mogę oddawać po prostu odcinki do montażu i trochę tam gdzieś zaoszczędzić czasu i robić nowe. Tego archiwum jest jeszcze całkiem, całkiem sporo tak naprawdę i będę sobie z niego czerpał. Pokazuję to oczywiście, jak się kanał zmieniał. No nie mam tych filmów, wiecie, takich już bardzo oldschoolowych, ale takie pięcioletnie to jeszcze czasami mogą zdarzyć, więc no nie zdziwcie się, jak te odcinki gdzieś tam raz na jakiś czas będą się pojawiały. Myślę, że to jest taka fajna odskocznia od Fogowni 4.0, którą zbudowaliście razem ze mną. Więc dzisiaj Fogownia 2.0, która jeszcze była finansowana z mycia śmietników <laughs> i trochę tam ze sprzedawania gitar, ale generalnie wtedy pracowałem jako pomywacz śmietników. Wykonywałem taką robotę, a teraz dzięki Wam jestem pełnoprawnym kanalarzem. Nie, już teraz chyba nawet może i youtuberem. Dziękuję Wam bardzo za wszystko, co robicie. Oczywiście, słuchajcie, kanał można wesprzeć na różne inne sposoby niż tylko finansowo poprzez Patronite, guzik wesprzyj bądź jednorazowe podziękowanie. Można również wesprzeć, i od razu o tym powiem, bo potem już sobie ciągiem polecimy w tej Wielkiej Brytanii, Boramut Rules, łapką w górę, subskrypcją, komentarzem, dobrym słowem, podszerowaniem filmiku, czy nawet tym, że do mnie napiszecie i coś się mnie zapytacie. Możecie również wpaść do mnie na OLX-a, gdzie są różne fajne rzeczy, i możecie również wpaść do serwisu Gitarowa Mgła, gdzie naprawimy Wam gitarkę. W tym momencie już nie przerywam, jedziemy ciągiem do Wielkiej Brytanii. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Sezon ogórkowy, jeśli jesteście na wakacjach, jeżeli gdzieś tam wypoczywacie, no to miłego wypoczynku i nie chlejcie za dużo alkoholu.
Jeszcze jedna rzecz dla moich wszystkich patronów ukochanych. Zabawa patronite'owa w tym miesiącu to taka oto gitarka Squier Bullet Stratocaster. Wyregulowany, czarny, przepiękny stracik, gotowy do grania, zaolejowany, z wypolerowanymi progami, nowymi strunami. Super wypas Ultra Total. No nie taki super wypas Ultra Total, bo przecież to tylko Squier Bullet, nie jest to najlepsza gitara na świecie, jak wiecie, są lepsze. Ale co tam, taka jest właśnie oto nagroda. Zapraszam wszystkich do wspierania przez Patronite'a najgłówniej oczywiście. A rozwiązania wszystkich konkursów pojawią się. Wakacje są.
Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie w 868 odcinku filmików o gitarach. Niestety nie będzie to filmik o gitarach firmy Skervesen, a wręcz przeciwnie. <laughs> Gitara Gear4Music. Gear4Music to jest taki sklep w Wielkiej Brytanii, który generalnie sprzedaje różne rzeczy muzyczne, ale poza tym, że sprzedaje jakieś tam rzeczy firmowe i jest w tym całkiem duży i tak działa całkiem prężnie, no to ma taką właśnie swoją markę Gear4Music i wypuszcza pod tą marką takie instrumenty mega, mega budżetowe. Od razu mówię tak, jeśli w ogóle oceniamy gitary na filmikach o gitarach, jeśli w ogóle ja coś mówię, że na przykład jakaś gitara jest zajebista, albo jakaś gitara jest chujowa, albo jakaś gitara jest w ogóle wypas, przewypas, to zawsze robię to w kontekście cenowym klasy cenowej, czyli na przykład jeśli mówię o tym, że Yamaha Pacifica jest fajnym instrumentem, no to jest to fajny instrument tam do 800 zł, nie? Jak Samik jakiś tam jest dobrym instrumentem, no to jest to instrument do 1000 zł. Jak na przykład się podniecam jakimś tam Jacksonem, japońskim performerem, no to jest to instrument do 1200 zł.
Czy tam 1400, no tam już zależy jaki. Natomiast tak jak na przykład mamy dzisiaj gitarę, to taka gitara, słuchajcie, no to jest taka, ja ją sprzedałem za cenę 222 zł plus wysyłka. Ona nowa kosztuje tak maksymalnie okolice 400 zł z jakimś tam dodatkiem w postaci może jakiegoś badziewnego piecyka. No i generalnie jak dzisiaj będę opowiadał o tej gitarze, to opowiadam o niej w tymże kontekście cenowym i w jej przeznaczeniu. No i nie ma jej co porównywać na przykład z Fenderem, Stratocasterem, Custom Shopem, czy nawet z Samikiem Malibu. Bez sensu zupełnie. No i co to jest za gitara? Jest to gitara typu Stratocaster, ale przyjrzyjcie się, czy to jest rzeczywiście Stratocaster. Widzicie to? Pokażę Wam teraz Stratocastera takiego trochę bardziej prawdziwego, co prawda nie Fendera, ale takiego, który jest mniej więcej taki jak Strat. Widzicie ten korpus? I widzicie ten korpus, prawda? No więc on jest taki trochę nieforemny. Główną jego nieforemność mamy tu. To jest takie grube, masywne i takie po prostu jakby się komuś tutaj gdzieś coś zawinęło. To powinno być dużo cieńsze i ten cutaway powinien być dużo cieńszy. Te zresztą też są takie grubsze, masywne, ale generalnie jest to gitara typu Stratocaster. Trzy single, klasyczne dwa tony, jeden volume, pięciopozycyjny, gniazdko typu jaskółcze gniazdko, <laughs> dokręcany gryf, klonowy ten gryf. Tu mamy palisandrową podstrunnicę. Wszystko jest taki strata kasy na początek. Na samym początku zresztą słuchaliście sobie tego instrumentu na takich dwóch wzmacniaczach Joyo, na czystej barwie i generalnie, no jak słyszeliście, no to rzeczywiście ona jest taka gdzieś tam z tym takim charakterkiem stratocasterowatym. Wiadomo, Stratocaster to raczej brzmienia czyste i lekkie przestery. Zanim powiem coś jeszcze, to może posłuchamy sobie znowu na barwie czystej, ale tym razem na wzmacniaczu Mad Dog Prince 15 i zobaczymy, jak ta gitara gra.
No właśnie, jak ta gitara gra? No od razu Wam powiem, że jak normalnie mam Mad Doga na ósemce volume, bo żadnym tam gainem ani niczym nie kręciłem, jak mam na ósemce volume, no to tutaj musiałem podkręcić na maksa, żeby było coś słychać.
W pierwszym nagraniu tym na stereo, na dwóch Joyo przez reverby i chorusy musiałem się posiłkować Taurusem Servo, który naprawdę zrobił tu konkretną, konkretną robotę i ta gitara zaczęła w jakikolwiek sposób grać. Jak wyłączyłem Taurusa, to się nic, nagle spadł sygnał o 20 dB w dół. No i generalnie jak ta gitara gra? No ta gitara ma taki gdzieś charakter stratocasterowaty, natomiast pick-upy w niej zamontowane grają bardzo, bardzo cicho. Jest to naprawdę gitara o mega małym outpucie, jest to gitara taka, w której no te pick-upy nie dają z siebie za dużo i nie ma co wymagać tego, że będzie można to chociażby przesterować, bo są stratocastery nawet na singlach, które mają w miarę mocny sygnał 7 do 8 kOhmów przetworniki i generalnie da się je nawet trochę tak bardziej przesterować, będzie to brzmienie stratocasterowate, ale da się. Natomiast tutaj no jest to słabizna i to jest generalnie wada tej gitary. Sam ten instrument to jest taki instrument, jak w Polsce można, podejrzewam, kupić na przykład jakieś gitary Vision albo jakieś tam może Sounder, może coś takiego. Nie jest to aż taki badziew jak Benson, którego sobie kiedyś testowałem. Nie jest to aż taki straszny badziew jak gitary z supermarketu, mimo tego, że jest to taki supermarket gitarowy. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że ta gitara jest całkiem poprawnie zrobiona geometrycznie i poza tym, że ma po prostu kiepskie przetworniki, mega kiepskie przetworniki i po prostu te przetworniki nie napędzają tego instrumentu, to sam tutaj gryf jest w miarę prosty, to wykończenie progów tutaj jest całkiem, całkiem spoko. No jest taki dosyć płaski, jak w ogóle, jak nawet nie wiem, czy on w ogóle nie jest płaski ten radius tego gryfu, więc to jest takie trochę w niej dziwne. Natomiast geometrycznie wszystko stroi. Dało się ustawić całkiem, całkiem niską akcję strun. Ta gitara jest miękka, nie brzęczy na żadnych progach, co jest wielkim, wielkim plusem. No i właśnie, oceniając taki instrument i kupując taki instrument, nikt nie spodziewa się tego, że tutaj będzie super brzmienie. Taki instrument ma właśnie nie haczyć ręki, być układalny do tego, żeby móc po prostu ustawić niską akcję struny, żeby stroił i żeby wszystko było git. Klucze mają trzymać strój. Czy te klucze tutaj trzymają strój? Niestety mam stare struny w tym teście i postanowiłem, że są naprawdę bardzo, bardzo stare i gdzieś tutaj G uciekało mi. No więc postanowiłem, że generalnie teraz po teście przed wysyłką tego instrumentu trochę go tutaj, że tak powiem, zadbam o niego. No i zmienię mu te struny na nowe, bo on niby Niby mają ten brzęk, ale generalnie to jeszcze nie jest to, o co chodzi, więc przy tych strunach tutaj no, było takie coś, że tam trochę mi się G rozstrajała. Co się potem okazało? Okazało się, że te klucze są tutaj niepodokręcane i one się trochę tak luzują. Same klucze są wbrew pozorom olejowe i generalnie są takie, że no nie są takie zwykłe puchy chamskie, jak w Squierach na przykład, są moim zdaniem trochę lepsze. Wiadomo, nie najlepsze, ale lepsze. No nie jest, posłuchajmy trochę jakichś takich crunchy na Joyo Meteor. Joyo Meteor, crunche, paczka Dawida Labogi. Nie dało się przesterować bardziej, ale też nie ma za dużego gainu, jest tak gain na połowę, ale czasem jak ten gain jest na połowę, to przy mocnym humbuckerze już pojawia się dobry przester. No tutaj wyszło tak, jak wyszło. <laughs> No więc tak, tragedia jest ogólnie i tragedii nie ma. Tak jak powiedziałem, nie ma się co spodziewać tutaj nie wiadomo jakiego super soundu i nie ma co tutaj się doszukiwać super brzmienia. To ma być grywalne i grywalne jest. Jeśli mielibyśmy szukać jakiegoś brzmienia, no to jest to niegrywalne. Podejrzewam, że zakupienie jakiegoś taniego humbuckerowatego albo może trochę lepszego singla lub trzech singli, no ale myślę o graniu takim trochę cięższym na przystawce przy mostku. Podejrzewam, że zakupienie tutaj jakiegoś takiego optymalnego za jakieś 80 zł, takie są single do kupienia, no-name tak zwane, lub takie humbuckery w housingu singla. Podejrzewam, że tutaj by to dużo, dużo dało i dużo tej gitarze by zmieniło i że nagle by się okazało, że gra trochę lepiej, bo te pick-upy są rzeczywiście słabe, ale powtarzam, na tej gitarze da się grać i da się nauczyć grać. Gitara nie jest wykonana ze sklejki ani z żadnego paździerza. Jest solidne tutaj drewno. Kto tam? Zresztą tutaj nawet widać, że to jest solidne drewno, bo się tutaj kawałek tak o Łamał. Natomiast co jest śmieszne, jest mega lekkie. Artur, jak ją zobaczył, to powiedział: ty, to jest przecież z balsy. <laughs> I wyciągnął jakiś taki korpus chiński, który też jest wykonany z takiej balsy. I generalnie to jest rzeczywiście bardzo lekkie. Powiem, że ten mostek z kluczami i z gryfem jest cięższy niż sam korpus. Na początek wcale nie musi być to takie złe, bo ktoś, kto kupuje taką gitarę, nie musi być nawet pełnoprawnym człowiekiem w sensie wymiaru, tylko może być dzieciakiem i wcale mu taki od Les Pauli kręgosłup boli, wcale mu już nie musi być potrzebny taki Les Paul, więc generalnie no to nie musi być taka wada. No jak mówię, nie szukamy tutaj dziury w całym. Jest grywalny instrument za 220 zł. Może być. Można kupić lepiej, można znaleźć polskiego starego Mensfeda albo Zaka za 300 zł, ale generalnie nie polecam, ale polecam. Tak bym to powiedział. <laughs> Słuchajcie, czy coś jeszcze? Chyba nie, no. Progi może by wymagały jakiejś polerki leciutkiej, ale to się wypoleruje wełną, jak będę zmieniał struny i olej. I olej się nałoży. No tutaj wszystko jest takie siermiężne i suche. Podejrzewam, że na gryfie to w ogóle nie ma lakieru, ani tutaj nigdzie może jest jakaś taka bardzo, bardzo cienka warstwa, ale cieszę się, że chociaż ta gitara jest grywalna i jest lepsza niż te wszystkie Bensony i niż tego typu rzeczy, więc to jest jej plus. Czy da się na niej grać metal? No cóż, na koniec zobaczmy, jak zagrała na już mega zawodowym piecu, czyli na piecu Mesa Boogie Nomad. Nie z Randallem, ale z Isocabem takim od Matampa prototypowym. Mikrofonem jakimś tam kopią, chyba Shura Beta 58 od Thomanna, więc nie ma takiej tragedii, ale generalnie na zajebistym wzmacniaczu, takim już zawodowym totalnie. No Mad Dog był też zawodowy, też totalnie. Joye były takie do domu, więc jest przegląd i tego, i tego. Posłuchajmy, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeszcze na koniec oczywiście powinien być jakiś tam samochodzik, pan samochodzik i templariusze. To zbierajcie do mesy. Pa.
A, przed samochodzikiem jeszcze musi być co? Jeszcze musi być nagranie z deski. Od razu tutaj uprzedzam, tam jest duży basen, siostra basen tam jest konkretna. No i generalnie jest tak, że będzie głośno i będzie akustycznie <laughs> prawie, że bo pod tym plastikiem tam nic nie ma, więc jest puste pudełko kartonowe. No ale sprawdźmy, zobaczmy, załatwmy jutro, pojutrze, za tydzień. Pa, pa!
Proszę bardzo, jaki piękny kuguarek. Śliczny. Wow. Piękność.
Oczywiście, jak to zwykle bywa na końcu takich odcinków, jestem mega, mega jeszcze raz zobowiązany wszystkim tym, którzy kanał wspierają finansowo, bądź też nagrodami, które potem lądują do Was w konkursach. Jak wiecie, no w tym miesiącu jest oczywiście również nagroda. Więc wszystkie osoby, które tutaj są na tej liście, którą w tym momencie widzicie, są to osoby, które postanowiły dać trochę siana na ten kanał, postanowiły zmienić moje życie i spowodowały, że YouTube jest moją pracą i że mogę dla Was na pełny etat tutaj to robić. Jestem Wam niezmiernie, ogromnie za to wdzięczny. Bardzo, bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.